W niedzielny wieczór dwudziestego szóstego października twórcy ostrowskiej sceny Kotłownia oficjalnie rozpoczęli sezon teatralny dwa tysiące ósmy dwa tysiące dziewiąty. Jednocześnie Ostrowski Teatr świętował tego dnia pięciolecie swojego istnienia. Była to świetna okazja do przypomnienia historii i dorobku sceny Kotłownia. Zebranych tego wieczoru gości powitał Rafał Swaczyna, a w uroczystości udział wzięli między innymi wiceburmistrz Jerzy Pawluczuk, Brygida Mościcka z promocji miasta, radny Bogusław Konrad, a także Jerzy Tryniszewski z Ostrowskiego Starostwa, dyrektor M D K u Bożenna Rostkowska, dyrektor Rubinka Grzegorz Jasionowski, przedstawiciele lokalnych mediów oraz ksiądz Dariusz z parafii Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny i rodzice podopiecznych Ostrowskiego Teatru. Historię powołania do życia sceny Kotłownia i jej dorobek przedstawił prezes Ostrowskiego Towarzystwa Inicjatyw Kulturalno-Oświatowych Krzysztof Swaczyna. Uczestnicy spotkania obejrzeli również reportaż Magdy Kowalewskiej i Łukasza Murzyna przygotowany z okazji jubileuszu pięciolecia sceny. Nie zabrakło tego dnia podziękowań, gratulacji i wzruszeń.
Cieszy nas fakt, tutaj prosił mi pan starosta, żeby to też podkreślić, że właśnie tutaj państwo znaleźliście w bursie szkolnej, która jest placówką prowadzoną przez powiat, pomieszczenia, które, tak jak wynikało z reportażu, jak państwo tutaj mówiliście, no, były w takim stanie, jakim stanie, ale były po prostu martwe, niewykorzystane. Wyście dali im duszę dzięki swojej pracy, swojej inicjatywie, daliście tym pomieszczeniom duszę i dzisiaj, no rzeczywiście to nie jest tylko teatr, to jest muzyka, to jest film, to jest miejsce, gdzie młodzież może, również tutaj mieszkańcy Bursy, młodzież z szkół i ponadgimnazjalnych, może przyjść, może spędzić wolny czas. I jest to właśnie recepta na spędzanie tego wolnego czasu, odciąganie młodych ludzi od różnych kuszących, a niekorzystnych zjawisk, szczególnie patologicznych.
Dzisiaj wydaje się, że, że, że ta scena Kotłownia to, to, to zawsze była. Jest już takim elementem trwałym w naszej kulturze i nie wyobrażam sobie, żeby, żeby ta scena miała nagle przestać działać. Myślę, że scena będzie się dalej rozwijała. Wiadomo, warunki, które tutaj Państwo macie, nie są idealne, dalekie od idealnych, ale życzę, żeby scena rozwijała się i z Waszym udziałem, żeby Ostrów doczekała się teatru coraz większego i mam nadzieję, że w tym przyszłym Centrum Kultury i Rekreacji Zastawem, w momencie, kiedy będziemy wchodzili w następne etapy rozbudowy, również scena Kotłownia znajdzie miejsce bardziej godne tego, co robi dla naszego miasta. Także Panie Rafale, życzę wszystkiego dobrego, dalszych sukcesów, wszelkiej pomyślności i żeby, żeby mieszkańcy mogli się cieszyć, spotykali się z nami na tej scenie. Dziękuję bardzo.
Chciałbym serdecznie podziękować przede wszystkim aktorom i osobom związanym ze sceną Kotłownia za pięć lat wytrwałej, trudnej, może niełatwej pracy. Dziękuję przede wszystkim za chwilę wzruszeń, którzy, które można tu przeżyć przychodząc. Życzę, żeby dalsze lata były również e, przepełnione pracą, która będzie przynosiła dużo satysfakcji. Być może dla wielu z Was jest to początek e, wspaniałej kariery zawodowej, kariery aktorskiej. Być może w przyszłości e, będziecie, e, osiągniecie sukces, o którym marzycie. Przede wszystkim chciałbym również życzyć, aby e, praca, którą tutaj wykonujecie, służyła zarówno Wam, jak również i społeczności ostrowskiej. Gracie na tej scenie bardzo różne role, bo taka, taki jest, taki jest, taka jest w tym momencie wasza powiem, powinność. Natomiast na zakończenie chciałbym życzyć, żebyście w życiu grali siebie, zawsze siebie, bo to myślę, że to jest ważne, że to jest potrzebne, że to jest źródłem satysfakcji. I już zupełnie na zakończenie chciałbym tutaj <clears throat> odnieść się króciutko do słów Magdy, która powiedziała, że warto mieć marzenia i warto o te marzenia walczyć. Serdecznie raz jeszcze dziękuję.
Sukces ma wielu ojców, to stara prawda. Może i dobrze, że ten Miejski Dom Kultury stał się za mały dla ciebie, dla, dla ciebie, dla ludzi ówcześnie wokół ciebie skupionych, bo gdyby nie to, nie byłoby tego, co mamy dzisiaj.
Ale mamy nadzieję tutaj, prawda?
A myślę, że w Ostrowi, w tej przestrzeni kulturowej naszego miasta jest miejsce i dla sceny Kotłownia, i tego, co robicie, i dla instytucji państwowej, jaką jesteśmy my. Na pewno twórcą sukcesu, największym twórcą jest po prostu Rafał. Rafał, jego talent, predyspozycje, no i niewątpliwie grupa młodzieży, która wokół niego od początku była skupiona. Ta jego determinacja doprowadziła do dzisiejszego święta. Z całego serca, Rafał, Ci gratuluję. Okazuje się, że również Rafał, tak jak wspomniał, jest w tej chwili pracownikiem Domu Kultury i możemy W zupełnie dobrej symbiozie współpracować, realizować inne projekty. Gratuluję i chciałabym bardzo mocno podkreślić Wasze sukcesy tegoroczne. Właśnie wygranie Mazowieckiego Przeglądu Teatrów, recytatorów naszych ostrowskich, którzy wygrali wszystko, co było możliwe w konkursie Miejsce Urodzenia. Na Ostrów dzięki tym ludziom jest znana w województwie mazowieckim. Gratuluję serdecznie, Rafał. Życzę wszystkiego dobrego.
Podziękujemy za wszystko. Za to, że młodzież ma gdzie się spotykać, że odciągasz ją od tych patologii, od komputerów, od tych godzin, gdzie by się szwendali nie wiadomo gdzie. Dziękujemy i prosimy o więcej.
Ja może najpierw tak wyjaśnię swoją obecność tutaj, bo w normalnych warunkach powinien być tu ksiądz Waldemar, ale powiedział do mnie, jesteś taki jakiś bardziej kulturalnie, idź ty może. Nie chciałbym mówić, że ksiądz Waldemar jest jakiś mniej oczywiście, wszyscy go znamy. Kiedy mówiłem do siostry, że idę święcić kotłownię, to ona nie chciała mi dać tej białej stówy. Mówi, weźmie ciemniejszą, mówi, bo tutaj to się ta czarna się, ta biała się obróci. Ale coś mnie tknęło, coś mnie tknęło i cieszę się, że mnie to tknęło po tym reportażu, który obejrzałem, po tych słowach, bo ja ze sceną kotłowni się zetknąłem bardziej z takich e, słów od młodzieży w zespole szkół numer jeden Narodzimkowskiego, gdzie uczę. E, I młodzież, jeżeli się ich zapytałem o jakieś sprawy takie związane z graniem, z zespołami, z kulturalnymi, to ja mówię, proszę za kotłownię, kotłownię, kotłownię. To jest taki termin znany wśród młodzieży, myślę, że to też jest poważny sukces, że, że po tych pięciu latach to jest miejsce znane, inicjatywa znana.
W bieżącym roku twórcy Kotłowni zakończyli ostatni etap remontów, dobiegły końca prace na sali widowiskowej teatru i była to dobra okazja do wyświęcenia sali. Tego wieczoru aktorzy sceny Kotłownia wystawili poobiednie Igraszki. Spektakl, który wygrał w maju tego roku Mazowiecki Festiwal Teatrów Amatorskich w Radomiu, jeden z najważniejszych festiwali w Polsce. Oprócz zdobycia pierwszego miejsca, Kotłownia otrzymała także nagrodę Grand Prix ufundowaną przez prezydenta miasta Radomia. Jubileusz pięciolecia Ostrowskiego Teatru zakończyła tradycyjna lampka szampana. My ze swojej strony serdecznie gratulujemy Rafałowi i wszystkim aktorom Kotłowni, życząc jednocześnie dalszych sukcesów.